Aż musiałem nafilmować. Temu sukulentowi wyrosło takie coś. Ja w ogóle nie... O, nie łapię ostrości. W ogóle nie wiem, co to jest. Kicia, nie właź tam. W ogóle nie wiem, co to jest, ale to jest chyba jego kwiatek. No to jak wyrósł, to niech rośnie. Ale temu też wyrósł kwiatek. O, tu go widać. Słabo widać, bo to... Jakby to pokazać? Może tak? Czy tak widać coś lepiej? O, teraz widać. Tak. Taki i to jest chyba kwiatek. Ja nie wiem, to z tego będą jakieś nasiona, czy co? A to jest mój taki aloes wielki. On jest tak wielki, że muszę z nim wchodzić bokiem do łazienki. A tam laur usycha trochę, trochę uschł. No trudno, no. I tak się go przytnie. Ale laur też ma kwiatek. O, taki chyba kwiatek, albo jakiś alien. Nie wiadomo. Nie wiadomo wszystko. O, a tutaj jest peperomia. I peperomia też ma różne dziwne kwiatki. O, i co jej wyrosną kwiatki, bo one tam nie są za ładne takie. To co jej wyrosną, to ja jej urywam. A co jej urwie, to wyrastają nowe. I ja nie wiem. No. I tak, jedne usychają, drugie wyrastają i jakoś leci. No tak.